Daniel, jak to się stało, że wylądowałeś tutaj pod zachodnią granicą 500 km od domu?
Myślę, że moja chęć ciągłego rozwoju mnie tutaj zawiodła, a dokładnie to kontuzje, które mi się przydarzały w jakimś tam regularnym odstępie czasu, chcąc ciągle biegać więcej, mocniej, dalej, lepiej, szybciej. No zawsze coś tam się przydarzało wcześniej lub później. No i ostatnie takie mocne przeciążenie sprawiło, że poddałem się takiej refleksji, no i stwierdziłem, że to nie musi być jakaś inna droga, tak, że musi być jakaś zdrowa forma biegania. No i myślę, że w jakiś sposób przeznaczenie to, że taką wiadomość wysłałem do wszechświata, odpowiedź do mnie trafiła jakiś czas temu. Znajomi powiedzieli mi o panu Jagodzie, który uczy zdrowego biegania. Zobaczyłem, że jest niebawem obóz. Zamówiłem pakiet na obóz dla siebie, dla mojej dziewczyny wraz z deseczkami magicznymi. No i jestem tutaj. Jestem tutaj, było świetnie, bo właściwie to już kończymy dzisiaj. Taką super wartością dodaną, której się nie spodziewałem ja, ale też inni uczestnicy, na pewno były elementy treningu oddechowego, co też jakby sprawia, że czucie ciała, samoświadomość jakby automatycznie też się zwiększa. A to wszystko jakby tworzy, jakby składa się na taką wartość dodaną i tworzy taki efekt synergii, tak? Czyli zdrowa technika, prawidłowa technika zdrowego biegania plus ćwiczenia oddechowe sprawiają, że jakby po opanowaniu i po ciągłej pracy, tak, bo jest to ciągła praca, nie ukrywajmy, to nie jest coś łatwego na pierwszy rzut oka, natomiast sprawia to, że bieganie staje się znacznie przyjemniejsze, łatwiejsze. Zapraszam, polecam.
Super, powiedz mi, bo próbowałeś, z naciskiem na próbowałeś samemu wdrożyć pracę nad techniką, jeżeli chodzi o Pose Method. Czy to, co samemu próbowałeś, a to, co tu zobaczyłeś, to jest, czy odpowiedziało ci na pytanie, gdzie jest różnica i dlaczego tak wiele osób popełnia te podstawowe błędy?
Na pewno, na pewno. Przyznam szczerze, że słysząc o panu Jagodzie i metodzie Pose Method, od razu też trafiła w moje ręce niemal jednocześnie ta książka, z którą się zapoznałem, przeczytałem i wydawało mi się, że do czasu obozu będę te treningi jakby w zgodzie z tą teorią realizował. Natomiast Gdzieś coś zaszło nie tak i okazało się, że to jakby moje wyobrażenia dotyczące tego, tak, jak powinien wyglądać bieg zgodnie z tą metodą, a praktyka były inne. No i właśnie wszystko się rozbija o takie drobne rzeczy, tak? Jeżeli można wywnioskować, tak, czytając tą książkę, że prawidłowym lądowaniem jest lądowanie na śródstopiu, staramy się jakby automatycznie koncentrujemy się na lądowaniu, właściwym lądowaniu. A tutaj okazuje się, że najważniejsze nie jest lądowanie, tylko sam element podrywu. No i nie tak jak ja przypuszczałem, że taki podryw nogi do tyłu, takie zarzucanie trochę, tylko właśnie poderwanie nogi do przodu. No i jakby oduczenie się pewnych mechanizmów może się wydawać kłopotliwe, to po pierwsze. Po drugie, błędne założenie, że to śródstopie jest jakby jedyną rzeczą, na której trzeba się skoncentrować, też jest mylne. I tak jak tutaj padały na obozie wśród uczestników takie teorie głoszące, że właśnie technika, bieganie tą metodą jest bardzo kontuzjogenne. Co jest oczywiście błędem. Kontuzjogenne jest nagła zmiana, nagła drastyczna zmiana w sposobie biegania, tak? Bo ile organizm nasz potrafi się przygotować i zaadaptować na przykład różnego rodzaju obciążenia skoncentrowane na częstym lądowaniu na pięcie. Jeżeli nagle przestawimy się jakby z jednej skrajności popadniemy w drugą skrajność i zaczniemy na siłę lądować na śródstopiu, to po pierwsze, tak jak ja tego też po części doświadczyłem, nagle zaczniemy odczuwać silne przeciążenia na śródstopiu, na goleniach, łydki są znacznie bardziej obciążone. No i to też nie jest to. Ja zresztą też czułem, że jakby próbując to wdrożyć samemu, czułem, że coś nie jest tak i nie ukrywam, że czekałem na ten obóz, żeby <laughs> zobaczyć jakby co robię wciąż źle i fajnie, bo mogłem tego doświadczyć, zobaczyć na własnej skórze, zobaczyć na przykładzie innych również, jaki można wykonać progres, jak pracować nad własną techniką. No i to wszystko jest po prostu potrzebne, jeżeli chce się rzeczywiście coś zmienić.
Do czego się, powiedz mi, przygotowujesz, bo to, do czegoś przygotowujesz, to jest coś niesamowitego. Jaki masz cel, jaki masz plan?
Najbliższy plan to Ironman we wrześniu, natomiast cała moja praca, która czeka mnie w ciągu najbliższych miesięcy, czyli jak się już tutaj wstępnie porozumiałem z Jagodą, wspólne treningi pod jego okiem, chcę, żeby przygotowały mnie do maratonu piasków w przyszłym roku w kwietniu.
Ile to jest kilometrów?
250 km Przez pustynię w Maroku, na Saharze. 6 dni, czyli jakby codziennie maraton. Jeden dzień to etap składający się jakby z podwójnego maratonu, czyli około 80 km.
Biegałeś już po Saharze.
Tak, miałem okazję biec Runmageddon Sahara w marcu tego roku, także wiem już, z czym to się je. Wiem też, że bez właściwej techniki przebiegnięcie na odpowiednim poziomie sprostanie takiemu wyzwaniu na odpowiednim poziomie bez potem długotrwałego dochodzenia do siebie, do zdrowia, no jest bardzo trudne. Można oczywiście liczyć na łut szczęścia albo zaraz po zakończonych zawodach poddać się wielomiesięcznej <laughs> rehabilitacji. Uważam, że jest inna droga i wybieram zdrowe bieganie z Jagodą i z metodą Pose.
Trzymam kciuki. Wszystkiego dobrego.
Dzięki, moc z wami. <laughs>